Pielęgnacja Maltańczyka to dla nas coś więcej niż tylko zabieg kosmetyczny. To sposób na zachowanie zdrowia i komfortu tego wrażliwego psa. Jego jedwabista sierść rośnie nieustannie, dlatego wymaga regularnego przycinania, rozczesywania i nawilżania, tak aby była lekka i nie tworzyła bolesnych kołtunów. Podczas wizyty dokładnie suszymy i czeszemy włos, dzięki czemu można go precyzyjnie ułożyć i nadać fryzurze idealny kształt. Pielęgnacja to także okazja do kontroli oczu, uszu i skóry, co pozwala szybko zauważyć ewentualne podrażnienia i reagować, zanim staną się problemem. Dzięki takim zabiegom Maltańczyk czuje się czysto, świeżo i swobodnie, a jego sierść pozostaje miękka, błyszcząca i przyjemna w dotyku. Regularna pielęgnacja to inwestycja w zdrowie, wygodę i piękny wygląd psa. A oto efekt końcowy.